Witajcie moi drodzy w kolejnej sesji War Robots. W poprzednim odcinku graliśmy Garretem i chciałem wam pokazać Mace, ale na Garrecie była jeszcze taka broń jak Sting. <clears throat> A broń lekka. I e, miałem nawet wrażenie, że ten Sting mm, całkiem dobrze sobie radził. Dlatego tak leżąc sobie już w łóżku pomyślałem, a może by zagrać Stingiem, tylko Stingiem. Przyznam, że nawet na swoim prywatnym koncie jeszcze nie grałem z taką konfiguracją, więc zaciekawiło mnie, może by tu spróbować tak zagrać. No i, i zrobiłem to. Załatwiłem parę Stingów, dokładnie dwie pary Stingów i załadowałem to na mm, naszego G L Pattona. Dlaczego jego? No on ma akurat cztery miejsca lekkie, no a Sting jest bronią lekką, więc idealnie tam pasował. Razem z Ardent Stingiem mam pozostałe trzy zwykłe Stingi. Udało mi się podbić w międzyczasie do poziomu dwa, co zwiększyło nam troszeczkę uszkodzenia. I teraz mamy pięćset osiemdziesiąt cztery uszkodzenia na pocisk i obrażenia w czasie pięćdziesiąt siedem. Nie pamiętam, ile było poprzednich uszkodzeń. Wiem, że obrażeń w czasie było pięćdziesiąt, zwiększyło się o siedem. Nic więcej nie przybyło, sześćset metrów zasięgu, czyli jest przewaga. No i tak jak mówię, załadowałem cztery i skaczemy do bitwy. To powiem wam, że jeszcze taką konfiguracją nie grałem nigdy. Stingi nie były jakimś moim ulubionym typem, ulubionym typem broni. W sumie może dlatego, że wystrzeliwały te pociski na raz, później trzeba było się przeładować, ale ten czas przeładowania jest naprawdę króciutki. Co ostatnio wyszło, że nie jest jakoś bardzo przeszkadzające. Ale zobaczmy. Dobra. Robot już jest na swoim miejscu. No to... He, kurczę, widzicie? Mam nawet, nawet, nawet tutaj przewagę. Niestety G L Patton jest robotem bardzo słabym i muszę strasznie uważać na niego, bo nie da się nawet do niego modułu leczącego załadować. A to jest już takie, no, słabe troszeczkę, słabe i trzeba się pilnować. O kurczę, zobaczcie, ile życia zabrało takiemu robotowi. Ty, to nawet spoko. Najfajniej by było, jakby mi się udało, kurczę, tylko tym robotem grać. Wtedy miałbym statystykę, ale niestety mnie wyczaili. <laughs> Hehe, widzicie, Sting urządlił śmiertelnie kogoś. Aha.
Kurczę, robi robotę, trzeba przyznać. Ma to uderzenie dość takie solidne. Tylko nie mogę utrzymać dystansu. Mam tutaj sześćset metrów zasięgu, ale nie mogę tego utrzymać, bo oni niestety tu cały czas do mnie podchodzą. Utrzymują bliższy kontakt. Mapa sprzyja co prawda temu, no ale e, mówię, no łażą tutaj, podłażą cały czas i nie mam jak się odsunąć. Spróbuję może teraz, tam coś skacze. No, kurczę, nie trafiłem, strasznie prze... E, strasznie trwało przełączenie celu. Mm, twórcy gry tutaj zmieniają co trochę ten silnik celowania i w sumie za każdym razem jest taki sobie. <laughs> Widzicie? Załatwił go efekt żarcia. Rdza pokonała roboty. Bajera. <clears throat> Także yy, widzicie, tak jak wspominałem, że to yy, ten efekt żrący to czasami się potrafi yy, no, solidnie i sensownie przydać. Tak jak w tym przypadku właśnie załatwił robota na amen. Przez pięć sekund jeszcze zadaję mu uszkodzenia po, po trafieniu. Fajne, fajne, fajne i złośliwe. Aczkolwiek te efekty chyba można eliminować jakimiś modułami dodatkowymi. Nie jestem pewien, nie pamiętam dokładnie. Wydaje mi się, że, że coś takiego jest. Mm, ale to dojdziemy z czasem do tego oczywiście. Nie będę teraz sobie przypominał, żeby wam mówić, po prostu no, zobaczymy, jak jest w trakcie gry, jak to pójdzie. Dobra, tam coś się kręci. Ten ma mało życia i fajnie byłoby go kropnąć, bo pewnie bym go załatwił. Ale tam idzie coś innego. Masz. To przeładowanie jest szybkie, zobaczcie, co nie? Nie czuć nawet, że to jest, że to się musi przeładować. Myślałem, że to będzie gorzej, a sprawuje się to naprawdę przyjemnie. Ty, kurde, było i... Dobra. Było i się zbyło. Do, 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 do. Nie ma strzelania. Nie ma strzelania. Oczywiście pewnie jak przyjdą tytany, to podejrzewam, że takiemu tytanowi to chyba wiele to nie zrobi ten efekt. Ani żarcie, ani nic, bo żadnego wzmocnienia, jeśli chodzi o tytany, to tutaj nie ma. A, właśnie sobie uświadomiłem coś takiego. Bo zobaczcie, mm, przeładowanie y, trwa mm, trzy sekundy, efekt żarcia trwa pięć sekund, więc generalnie można strzelać do gościa i ten efekt będzie się nakładał. Więc y, można, jeżeli będzie cały czas gdzieś wystawiony, to można się kumulować. Ciekawe, ciekawe.
Widzicie, nie zeszło żarcie z niego, a ja już go obkładam. To chyba jest Tytan. Luchador? Kurczę, tak, to chyba Luchador. Widzicie, efekt żarcia w ogóle z gościa nie schodzi, a ja dokładam po prostu cały czas nowego, nowego, nowy efekt i yy, jeszcze zabieram punkty życia od każdego strzału. No spoko, fajnie, podoba mi się, ale gościu się schował mi w tej chwili gdzieś. Tam jesteś? Dobra, kolejne żarcie. Niby te pięćdziesiąt siedem wydaje się nie za dużo, ale jak się skumuluje. Aleś ty mnie zaszedł. O kurde. Dobra. Ale kicha. Ule kicha. Byłem nieostrożny. Dobra, no i jeszcze raz yy, skaczę w kolejną bitwę, bo byłem niestety nieostrożny i mnie załatwili. Mm, zaszedł mnie gościu od tyłu, no i mnie ukuł, kurczę, no i przez to poległem. A to peszek. Dobra, tamten ma za mały zasięg na mnie, ale ja mam wystarczający na niego. O, Kepri, dobra, Kepri, na Kepri trzeba uważać. Ale nikt się nie obszerdzy. I Kepri dość cierpi z tego powodu. Kepri jest mocnym, mocnym robotem. Taki niby niepozorny, ale mocny i trzeba się pilnować. Niestety mój robot też troszeczkę obrywa. A, tam kurde jest coś, co obkłada. No. Niestety muszę się schować, bo on będzie do mnie strzelał dość intensywnie i mnie tutaj załatwi. A tu mnie próbuje zajść od tyłu. Tak, nieszczęsne Kepri. Na szczęście dostało wszystkie jadowite pociski. Ktoś się nim zajął. Mm. Ja się zajmę tym przy okazji. Co? Efekt dot go nie skończył? Skończył. Ktoś inny, kurczę, zdążył. Niedobrze. No i Kepri niestety załatwiło mojego ziomka. Więc muszę znowuż się pilnować. Może pójdę sobie gdzieś indziej. Ale wszędzie toczy się bitwa i wszędzie... Dobra, kurde, to jest mój... Aha. Mój do mnie strzela. Myślałem, że ktoś we mnie ładuje. Dobra, Kepri poległ. To był najtrudniejszy przeciwnik tutaj. Tam coś chodzi i strzela, ale jestem poza zasięgiem. Może go dojdę.
Może mnie nie zauważy. Ej, czemu strzelało tak nisko? Przecież mam sześćset. Strzelało jak w te... O, dobra. Mam to gówienko, coś pruje do mnie. Masz rdzy troszeczkę. Zardzewiałych pocisków. On ma te karabiny dalekiego zasięgu pewnie, mołoty i takie tam. Dlatego mnie tak dumdawa-, dumdował. Hehe. Tu mnie coś zaszło. I już pewnie po mnie. Ale... Kurczę, dobra. Galahad przyszedł. Z Galahadem nie mam szans. Bo Galahad ma tarczę. Więc już po mnie. No dobra, no trudno. Trzeba będzie skoczyć w kolejną rundkę. No i dobra, po raz trzeci skaczę na jeszcze inną mapę, po raz trzeci G L Pattonem ze Stingiem i zobaczymy. Dwa poprzednie wejścia pokazały, że broń jest spoko, ale noszący ją robot już spoko taki nie jest, bo jest miękki i nie ma żadnego, e, modułu wspomagającego, żadnego modułu leczącego, nic, co by przedłużyło mu życie na polu bitwy, a niestety takie rzeczy mają duże znaczenie. No i no jest ząg, szybko po prostu polegnie i nie da się nawet nim przeżyć wystarczająco długo, żeby można było no, jakieś większe szkody, e, wrogowi zadać. Nie mówiąc już o tym, że nie jestem w stanie wytrzymać z nim do końca, a chciałem, żeby sprawdzić, e, ile ta broń może zadać. No cóż, musiał, mm, musiałbym mm, wyposażyć wszystkie roboty w tą broń, co może być trudne, bo broń jest dostępna tylko za złoto, a złoto jest niestety limitowane i musiałem tutaj tego złotka sobie troszeczkę, e, dokupić za złotóweczki. No tak wyszło, że żeby wam to pokazać, no to musiałem dokupić. Ale generalnie mm, jeszcze się nie poddaję i zobaczymy, co obstrzelam, to będzie obstrzelane. No. Jeszcze na dodatek nie jest za szybki ten robot, no to już całkiem jest kupa. Kupa na dwóch kroczących nogach. Gdyby chociaż, nie wiem, skakał cokolwiek. No, słabo, słabo. O, i już zupełnie jest zupełnie jest nieodporny na ataki rakietowe. Przed nimi zupełnie się nie jestem w stanie obronić.
Mogę jedynie liczyć na to, że nie trafią. Masz rdzę, skosztuj trochę rdzy. Dobra, no co nieco jestem w stanie mm, tutaj yy, uszkodzić robotów. No, G L Patton jest takim troszkę chyba yy, robotem początkującym. No i widzicie, no pomimo, że tego życia na tym poziomie no trochę ma, no to jednak niełatwo to życie zachować. No schodzi błyskawicznie w połączeniu z, w konfrontacji z innymi robotami, no nie jest, nie jest fajnie. No, zobaczmy. Walka się jeszcze toczy. Troszeczkę oczywiście jestem w stanie obstrzelać. To jest robosmok. Muszę na niego uważać. On zaraz poleci w powietrze i będzie zionął ogniem. O właśnie tak. Jego ogień będzie dla mnie zabójczy. Zresztą jego broń też jest dla mnie zabójcza. Generalnie strzela mm, Viperem, jeśli dobrze yy, pamiętam. Co ciekawe, jest pojedynek rozmiarów broni, bo Viper jest z tej samej kategorii broni co mój Sting, tylko jest ciężkim odpowiednikiem Stinga. Więc mamy tutaj pojedynek pokoleń. O, tamten niestety się schował. Aż widzisz, dobrze ci tak. Kurde, żra-, żarcie go załatwi? Jest, załatwiło go, widzicie? <laughs> Efekt rdzy to jednak fajna sprawa tutaj. Normalnie gościa bym nie załatwił, bo był w kamuflażu. A tu proszę, niespodzianka. A, tamtego trafiło, ale nic mu to nie zrobiło. Ten ma fioletową tarczę. Fioletowa tarcza to tarcza absorber. Do niej lepiej też nie strzelać, bo jak ktoś ma absorbera, to znaczy, że pewnie dany robot ma jakąś wbudowaną funkcję i ten absorber część energii strzałów yy, pochłonie i przekieruje. O kurde, który tutaj artylerią strzela? I przekieruje przeciwko nam, co yy, będzie boleć, bo zazwyczaj te wbudowane bronie są dość mocne. Przeżyłem, popatrzcie, wystarczająco długo, żeby mm, dojść do yy, naładowanego tytana. Widzicie, termometr tytana mam naładowany. To jest chyba najdłużej jak do tej pory. Ale tutaj wróg kampanię zorganizował. Czterech tutaj lezie w tamtą, tamtą stroną. Spychają nas w bok. Niestety idą dołem. Więc będzie mi... A masz ty. Moduł last stand. Może zdąży trwać, zanim go... Kurde. Targeting. System celowania.
System celowania mi przełączył gościa i troszkę lipka. Dobra, ty zginiesz. Byłeś wkurzający. Tamten ma tarczę e, zwykłą, co chroni niestety przed tym. Tamten mnie jakiś prądem próbuje razić. Skąd on ma taki duży zasięg? Kurde, no i dobra, poległem. Ech, niestety wychodząc z gry nie będę w stanie sprawdzić, ile e, zdobyłem punktów. To jest taka słabość, że trzeba dokończyć, żeby sprawdzić. A szkoda mi przegrać całkowicie, więc po prostu no, dokończę jakimiś innymi robotami rundę. No ale nie będzie to z tego statystyki. Tak jak mówiłem, musiałbym chyba wszystkie roboty wyposażyć w tą broń i wtedy dopiero zobaczymy. No ale okej, dobra, dokończę i spotykamy się po fakcie. No okej, dobra, jestem z powrotem. Co można o tym powiedzieć, jak to podsumować? To już nie ma o czym mówić, po prostu G L Patton za tęgi nie jest. sto pięć, trzydzieści sześć, ani to szybkie, ani to twarde i ani wyposażone w nic. No taki robot podstawowy, pewnie trzeba go będzie sprzedać i się go pozbyć. I to, że miał cztery takie działka, no jest ok, fajnie, fajnie działa, Stingi rzeczywiście robią robotę, efekt dot również, no ale sam robot jest dość słaby i no tutaj nie ma na nie, nawet na niego jakiegoś lakieru wzmacniającego. Mm, okej, ale ze Stingiem nie kończę, mam jeszcze jeden na niego pomysł, no ale to w następnym odcinku. A tymczasem dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!